Z kamerą, tak?
Tak.
Panowie, mógłbym poprosić o dwie rzeczy.
Mogę wyrzucić?
Pierwsza to wyrzut, tak, a potem może kilka fotek w powietrzu. Gotowy?
A, że niby zdjęcie. Ale to musisz niskie przeloty <laughs> robić.
Widzisz, to jest właśnie ten efekt, nie? Skręcasz, zadziera do góry, ale moim zdaniem to jest środek ciężkości.
Choć i tak dzisiaj jest już lepiej.
A weź lot ślizgowy i zrób ten sam zakręt.
Weź, Boże go nie męcz. Ojej, mam zdjęcie robię.
O, lepiej, lepiej, lepiej już jest.
Lepiej, lepiej, tylko...
Ja bym szybciutko go obciążył teraz.
Masz tu baterię naładowaną? No. O, teraz zrobił.
A weź go stłamć do dołu, żeby on nie... Sterem, sterem tym, sterem yy, wysokości.
Aha, to tak idzie.
Co ty gadasz?
Tak, rzeczywiście zduszony.
Jak chcesz zdjęcia, to niżej i bliżej. Ja nic nie widzę.
Nie na ten.
Chyba się wyłącza czasami. Robię, robię zdjęcia, nagle się wyłącza. Później włącza, wyłącza. A bateria pokazuje, że jest full.
Wszystko zmienił już bardzo, więc
No to trzeba mu dołożyć z przodu.
ewidentnie. Tak.
Dobra. To ląduj,
To ja.
Z tamtej strony, z tamtej strony.
Długi dobieg, dziób w dół i modlisz się, żeby się nie przechylił.
To na tym płacie.
No kurde.
Zakręt w prawo to jest Mission Impossible.
W lewo, w lewo.
W lewo, w lewo.
Teraz poleć na siebie, wyłącz silnik i dziób w dół. Dziób w dół, tak. O, od razu lepiej leci też.
O, i teraz leci.
No i skręca.
Kręca.
A jak mu wyłączysz to zmiksowanie?
Może lepiej jeszcze, nie?
Czekaj, jeszcze przez chwilę nie.
No tam na górę polecieć i...
Na razie go muszę sobie przepromować do tego.
Ja się pytałem, czy nie filmowałem.
Wyłączyłem mikser i słucha.
No i słuchaj, to.
Gorzej, ale słucha.
Lataj mikser. Te modele i tak muszą mieć kierunek.
No tak szybko. Pięknie.
No bo dostał na dzioba jakieś ile? pięćdziesiąt gram ponad?
No. Cały pakiet trzy S.
Nie zakręt jakiś wygląda. To jest nawet, no to ponad pięćdziesiąt gram. No ale centymetr się przesunął środek ciężkości, no i wreszcie lata.
Nie pamiętam, mój też ma strasznie z przodu.
Strasznie z przodu mają, tak, tak. Ale dzisiaj wiesz, szarówka jest. Jeżeli chcesz jakieś ładniejsze zdjęcia, to musi być niestety niżej. Niżej i tak równiutko.
Nad pasem.
No, ale nie, nie za nisko też. <laughs>
Nie poniżej poziomu ziemi.
Tego obecnego, wiesz, nie to, że nad poziomem morza, nie? Dobrze. Trochę za wysoko. Może być dalej od nas, ale niżej.
Nawet lepiej jak dalej.
Wiesz co, Marcin? W prawo, w prawo.
Nie. <laughs> Ratunku.
Prawa to lewa, lewa to prawo, tak?
Nikt tego nie widział. <laughs> Już w prawo, w lewo, w lewo, w lewo. Nie w prawo, tylko w lewo.
Czekajcie, zaraz strzelę ten wzdłuż pasa. Mam nadzieję, że trafię.
No i wiesz co, chciałem już przez chwilę wejść na pas i robić ładne zdjęcia, ale jednak... <laughs> Wiesz co, nie, ja bym jakiś wieżyczkę przeciwlotniczą.
Nie leć tutaj, w drugą stronę.
Ten, Marcin, wieżyczka przeciwlotnicza jakaś, wiesz.
Tak. Nie tu.
No co chcesz, tam chyba mogę.
Ale będzie fajnie. O, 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 o. No. Nie wiem, jestem straceniec. Ile tam koło tych krzaków będzie? Cztery, cztery. O, i replay!
W prawo.
W tą stronę idzie zdecydowanie gorzej w dół.
No jeszcze, jeszcze troszkę trzeba.
Tak. O i teraz nalot na pas zrób z tamtej strony.
Chyba jeszcze z tym środkiem ciężkości to jeszcze powinien dostać do przodu.
Tak.
Nie tak do góry!
No, a nie w, chyba nie w dół.
Całe szczęście ma dobry napęd.
Nie, stracił prędkość po prostu i...
Za bardzo do góry zbudowane.
To ciężki go jeszcze.
Czy docelowo to ja mam na niego pomysł. Trzeba wziąć ten A jeden dwa trzy, dwa trzysta i niech na tym lata. Nawet trzy S mu wystarczy takie A jeden dwa trzy.
Tak naprawdę to je, jeszcze trzeba przesunąć, wiecie co, bo w, pra- w drugą stronę ten zakręt jest taki bardzo wymuszony. Bo w tą idzie bardzo ładnie,
A to w ogóle nie idzie.
a w tą no tu idzie, ale tak jak widać, wiecie?
Dobra, ja już łapy zmarzły. Fotki masz!
Coś może wyszło.
O! Lepiej ląduj, bo pakiet padnie.
Dosyć duży jest, tysiąc osiemset.
Zamontowałem wyżej. Nie mam anteny. Wreszcie.
Co widać? Ty malutki, a samiec.
Tak, mikro, cztery, ale nie trzy, cztery kanały. Testuję go właśnie w mikronie, w tym, a ty ewentualnie później do mikrona, to, to...
No dobry. Witek ma taki w lesie.
Tylko będę prawdopodobnie muszę, muszę inne miksowanie zrobić, bo masz na cztery kanały, a ja mam wiesz, na piątym na przykład i tam kilka miksowania.
I to masz na dwóch?
Co? To mikrona. Mikrona.
A no to Y można.
Y albo mikser, mikser zwykły na czwarty kanał.
Mogą być problemy.
No to mam być problemy. Zrobiłem. Na tym gorszym taśmą.